Suadi Ton Town to dzień dobry w języku tajskim i dzisiaj dzień dobry w języku tajskim właśnie chciałbym Wam powiedzieć, bo to pierwszy gorący odcinek gotowania razem ze mną. Mam nadzieję, że będziecie razem ze mną. Dzisiaj potrawa, która bardzo długo została w mojej pamięci i bardzo mi zasmakowała. Potrawa rodem z Tajlandii. To klasyczny pad thai, który jest serwowany na każdym rogu i możecie go zjeść tak naprawdę wszędzie, w bardzo przyjemnej cenie. W Polsce ten pad thai już nie kosztuje tak mało jak w Tajlandii, ale nie o cenach mowa. Mowa o pad thaiu, który możecie przygotować sobie w własnym domu. Powiem Wam, od czego zaczniemy. Zaczniemy od produktów, które są głównymi składnikami pad thaia. Jest to makaron ryżowy, który wcześniej sobie namoczyłem około 20-30 minut w letniej wodzie. Nie moczcie go w gorącej wodzie, bo on wtedy Wam się siłą rzeczy rozpuści, rozgotuje i będzie taka klucha na patelni, jak będziemy robić. Kolejnym elementem, który dominuje w kuchni azjatyckiej w Tajlandii, to jak to się nazywa? Imbir, właśnie, imbir. Imbir mam tutaj. Obok imbiru są trzy ząbki czosnku. Obok to czerwone to papryczka. Papryczka pikantna, więc nie szalejcie z dozowaniem papryczki. Jedna wystarczy. Do pad thaia zdecydowanie również około 60 gram orzeszków solonych ziemnych, które później zmielimy na taką drobną, drobną, drobną kosteczkę. Cukier trzcinowy nierafinowany, dymka, kurczak, bo dzisiejszy pad thai będzie z kurczakiem, dwie szalotki, dwie cebulki szalotki, no i sosy. Baza sosów, które w tajskiej kuchni powoduje, że ta kuchnia jest wyśmienita, obłędna. Ona jest słodka, ona jest pikantna, ona jest winna, te wszystkie smaki się pięknie mieszają. Do tego jest również sos sojowy, ciemny, jasny, bez różnicy, sok z limonki, albo świeżej, wyciskanej, albo takie gotowe już kupne możecie dostać. Sos rybny, który nadaje wspaniałego aromatu, no i nasz polski tradycyjny koncentrat pomidorowy. Nie zapomnijcie, żeby w waszym pad thaiu było też troszeczkę kolorowych warzyw. Ja dzisiaj poszedłem trochę na skróty, ale nie róbcie tego, choć na jakości to danie nie straci. Kupiłem gotowej mieszanki chińskiej, którą można dostać w zwykłym spożywczaku. I w tej mieszance chińskiej jest trochę marchewki, trochę grzybków shiitake, trochę bambusa, troszkę jakichś innych warzywek, ale na pewno nie odbiegających od warzyw, które lądują do pad thaia. No to co, ja Wam nie będę więcej zanudzał opowieściami. Dzisiaj pad thai, tradycyjna, klasyczna potrawa kuchni tajskiej. To co, ruszamy. No ale co, teraz czas rozpocząć od pierwszego produktu, którym będą orzeszki. Orzeszków mam około 60 gram, 50-60 gram, które będę mielił w taki pyłek, ale nie za mocny pyłek, bo orzeszki nie będą dominować, ale będą w tym daniu bardzo mocno wyczuwalne, w związku z tym orzeszki sobie lecą.
Orzeszki zostały zmiksowane na taki fajny proszek. O, nawet nie proszek. Pokażemy? O, tak wyszły orzeszki. Wysypujemy je do naczynka. Proszę bardzo. Kolejnym elementem, który będziemy przygotowywać do naszej potrawy pad thai, to będzie makaron, który, tak jak wspomniałem na samym początku, wcześniej go namoczyłem około 20-30 minut i on teraz bardzo fajnie nam zmiękł. To są takie wstążeczki makaronu ryżowego. Może być cieńszy, może być 5 mm, ale taki jest najbardziej optymalny, taki fajnie na talerzu wygląda i taki nam się najlepiej skomponuje w tej potrawie. Ja już mam namoczony ten makaron, w związku z tym odleję tą wodę, która już powoduje, że ten makaron się robi coraz miększy. Kolejnym etapem to szalotka. Szalotkę sobie możemy fajnie pociachać. Proszę bardzo. Szalotkę. Szalotkę mamy fajnie pociachaną. Ale daję, słuchajcie. Prawie się wzruszyłem, ale jak cebula powoduje, że płaczecie, to znaczy, że jest naprawdę dobra. Oby to były łzy tylko z cebuli. Ojeju. Kolejnym etapem, który będzie już za chwilkę za nami, to musisz przygotować imbir. Imbir bardzo fajnie pachnie. Około 15-20 gramów imbiru, nie za dużo, żeby on też nie dominował. Tutaj te smaki muszą się dość równo wymieszać ze sobą. Imbir, 2-3 ząbki czosnku, ja zawsze daję 3. Jak jest w przepisie 2 to, a lub 3, to zawsze daję więcej. No i to jest ta papryczka, o której Wam mówiłem. <laughs> Chociaż papryczka, która jest jedna, gdzieś około 5-10 gramów waży. Wrzucę jedną, a później jeśli będzie za ostre, to po prostu sobie dosmaczycie, doostrzycie. Pokażę Wam, czym doostrzyć, żeby w miarę regulować tą ostrość pad thaiu, żeby on nie był za ostry, a żeby był taki słodko-winno-ostrawy. Zostawiam, tak jak wspomniałem, te pesteczki nasienne. One dodają jeszcze większego kopa papryczkom. Kroiłem taką jedną papryczkę. Dorzucamy ją zaraz do naszej bazy. Dodam, słuchaj, teraz wcześniej rozdrobnioną szalotkę do tego wszystkiego.
Po szalotce, słuchajcie, dodamy sobie teraz czego? No właśnie, za moment zobaczycie. Teraz chyba jest czas na sos, żeby w końcu ta baza była taka troszeczkę płynna, ale zanim sos, musimy tą całą mieszankę troszeczkę uprażyć, podpiec i żeby pięknie zapachniało. Domyślam się, że tego zapachu nie poczujecie, ale może się uda. 30 gramów oleju arachidowego, czyli z orzeszków. Dobra. Mamy to. No i teraz 4 minutki, żeby nam się to wszystko fajnie podgrzało i fajnie poddusiło. No i teraz czas dodać trochę słodkości naszemu pad thaiowi, bo tak jak wspomniałem, azjatyckie, tajskie smaki to słodkie, winne i naprawdę mieszające się różnego rodzaju smaczki. Dodam około 50-60 gram cukru trzcinowego nierafinowanego. Też go można dostać w dużych sklepach. Nie należy do najtańszych, ale nie bójcie się, około 7 chyba 8 zł za kilogram. Cukier, jak to cukier, nada nam słodkości, tak skarmelizuje troszeczkę naszego pad thaia. Sos sojowy, baza, około 20 gramów, jak dodacie więcej, też się nic nie stanie. Sos rybny, około 50 gram sosu rybnego teraz dodamy. Też go można dostać, ale nie wszędzie, w większych, dobrze zaopatrzonych super, hiper samach, marketach. I 10 gram przecieru pomidorowego. I teraz tak, można dodać limonki do tej całej bazy, ale ja nie dodaję limonek. Nie dodaję limonek, bo przez to, że tu jest skórka, może być sytuacja, że będzie po prostu pad thai nasz taki lekko gorzkawy. W związku z tym albo przekrawamy limonkę i wyciskamy z niej sok, nie wrzucając całej, bo tak też niektórzy robią, albo po prostu ograniczamy się do soku z limonki gotowego. Sprawdzajcie zawsze produkt na odwrocie, czy faktycznie jest to sok, czy jest to coś z dodatkiem soku. Dodaję tak na oko, żeby było też nie za kwaśne. Zawsze w daniu już gotowym, takim finalnie podanym, możecie sobie po prostu dołożyć tej limonki i też się nic nie stanie. A nasz owoc limonki użyjemy sobie później do dekoracji dania. Kładąc obok talerza, bo jak wiemy, oczami też można jeść, więc to danie oprócz tego, że jest smaczne, ono musi też ładnie, fajnie, fajnie wyglądać. A ciężko jest podać makaron ładnie. Spróbujemy, może nam się uda dzisiaj, zobaczymy. No to co, mamy już bazę i sos zrobiony. W takim razie czas przejść na drugą część mojej kuchni, czyli skupić się na woku. Ja bardzo lubię to narzędzie pracy.
Bo ono powoduje, że potrawa robiąca się w nim dostaje temperatury z każdej strony, więc nie tylko z dołu, ale też z boku. Wok się pięknie rozgrzewa, w związku z tym na woku będziemy robić teraz kurczaczka, mięso, które będzie w naszym pad thaiu. Ja sobie pozwoliłem kupić polędwiczki, to mięsko jest trochę delikatniejsze niż pierś kurczaka. Wlejmy, zanim pokroimy polędwiczki, wlejmy trochę oleju arachidowego do woka. Wok naprawdę musi być rozgrzany bardzo mocno. Nie bójcie się, że coś się podpali, podpiecze. Wok ma to do siebie, że trzyma świetnie temperaturę i nie będzie się palił. W związku z tym lecimy z polędwiczką. Ja zawsze staram się kroić takie slajsy, takie paseczki i pokażę Wam fajną rzecz. Bardzo jest ważne, żebyście tego kurczaka od razu nie wrzucali na woka, tylko rozłożyli go tak na boku, bo jak wrzucicie go, to on się może po prostu skleić i może zrobić się taka wielka jedna bryła kurczakowa, a nie o to nam chodzi. Takiego pokrojonego kurczaczka w takie plasterki, nie róbcie zbyt drobnej kostki, bo kurczak ma być wyczuwalny w pad thaiku. Możemy sobie przełożyć już na rozgrzanego woka. I teraz tak, ten kurczaczek, który pokroiliśmy sobie w takie slajsy, nie wrzucamy od razu na środek, tylko układamy go tak fajnie na boku na ściance. On się tak fajnie wtedy nam wypiecze. Skwierczy? Skwierczy, czyli wszystko jest w porządku. O, zobaczcie, jak staram się rozkładać tego kurczaka tak na boku. Oczywiście on sobie zlatuje, ale to nic nie szkodzi. Najważniejsze, żeby nie rzucić takiej całej kulki. I sprawdzajcie. Sprawdzajcie takimi szczypczykami najlepiej, żeby nie rysować woka. Sprawdzajcie, czy on już doszedł, czy nie. On nie musi być do końca zrobiony. On może być w środku troszeczkę surowy, on sobie dojdzie później w makaronie i w całej potrawie. Pamiętajcie, że nie solimy ani nie pieprzymy kurczaka. On ma być sauté, taki jaki jest. Starajcie się tylko te błonki, żyłki powycinać, żeby to było czyste białe mięso. Nie wiem, czy wiecie, ale pad thai w Tajlandii kosztuje coś około 4-5 zł, a u nas 30, 35, zależy czy z krewetką, ale na pewno mniej niż 30 zł nie. Więc dlatego proponuję Wam, żebyście sobie zrobili tą potrawę w kuchni. Dobra, zapomniałem na samym początku opowiedzieć Wam, że do tej potrawy jeszcze będę potrzebował jajko. Jajko, bo pad thai to nie tylko kurczak, warzywa i makaron, ale też jajko. Jajko nie jest do końca mocno wyczuwalne, ale faktycznie to jajeczko w pad thaiu czuć. Jajeczko tak trochę zetniemy. Rozbełtam jajeczko, żeby była taki omlecik powstał trochę. I wlewamy na woka jajeczko, ale tak na ściance. Zrobi się taka trochę jajecznica, nie bójcie się tego.
Starajcie się, żeby to jajko się tak bardzo mocno ścięło. Ja wiem, że to teraz wygląda jak jajecznica trochę. Jajeczko musi się ściąć dość mocno, żeby było wręcz nawet takie brązowawe lekko. I nie dominowało w pad thaiu, ale było. Mam nadzieję, że jakiś Taj nie będzie tego oglądał, bo zapewne procedura robienia pad thaia spowoduje u niego wysoką gorączkę i złapie się za głowę. Dobra, jajeczko już dochodzi. To teraz włóżmy gotową chińską mieszaneczkę, czyli grzybki mun, marchewka, bambus, troszeczkę pora. Wrzucamy na patelnię. Pamiętajcie, że warzywa gotowe, takie mrożone, mają to do siebie, że one mogą nie być takie kruche, one mogą nie być takie chrupkie, mogą nie strzelać między zębami, dlatego że mają dużo wody w sobie i jak są zmrożone i jak się rozmrożą, to na patelni puszczą trochę wody. Nie bójcie się tego, odparujcie po prostu, żeby ta woda odparowała, nie przeciągnijcie ich za mocno, żeby nie były kapciowate, ale zaznaczam, najlepsze warzywa według mnie są takie gotowe, świeże, które sami pokroimy, sami obierzemy i wtedy one mają tą swoją kruchość i zachowują te fajne walory smakowe i fajnie nie są przegotowane, nie są przeciągnięte. Oczywiście jak za mocno nie przeciągniecie tych warzyw mrożonych, to one też będą nie najgorsze. Dobra, minęło kilkadziesiąt sekund. Ja myślę, że możemy teraz włożyć nasz makaron. Tutaj nie musimy postępować krok po kroku, możemy włożyć najpierw sos, później makaron, to i tak się razem ze sobą fajnie otuli. Wiecie co? Dodam jeszcze groszek cukrowy. Zapomniałem, że mam go w lodówce, a fajnie będzie podkreślał taką słodkość, fajnie będzie strzelał w potrawie. Pokroję go teraz na takie malutkie kawałeczki. Około 20 gram. On jest zmrożony, ale on sobie fajnie dojdzie na patelni, nie będzie rozgotowany, tylko będzie tak fajnie kruchy. Dobra, czas na moją bazę, czas na mój sos, czas na serce tego dania. Mega. Dobra, nie zapominajcie, że na początku żeśmy rozpoczęli od czego? Od orzeszków. Orzeszki ziemne, solone. Dodam ich teraz troszeczkę do woka, do całej potrawy, ale później zostawię odrobinkę, żeby sobie na boku, na talerzyku, jak ktoś będzie miał ochotę, po prostu tych orzeszków dosypał nieco więcej.
Nie wspomniałem na początku o jeszcze jednej rzeczy, no ale tak to jest, jak coś się robi pierwszy raz, tym bardziej na oczach milionów telewidzów i oglądaczy i obserwatorów. Kolendra. Kolendra to jest, moi drodzy, niesamowite doznanie, bynajmniej zapachowe. Liście kolendry zazwyczaj sobie mrożę, one zawsze się przydają. Można kupić świeże, nie wszędzie są, w dobrych, zaopatrzonych marketach. Taki krzaczek kolendry około 6-7 zł. Natomiast ja kupuję jeden krzaczek, ciacham i mrożę. Ona absolutnie nie traci żadnych wartości. I taki pęczek kolendry do pad thaia zmrożonej dorzucam. Ja myślę, że nasz pad thai już jest ok, że możemy go powolutku wykładać na talerz. I ściągamy już z ognia, żeby on na tym łoku sobie mógł spokojnie dojść, bo wok, tak jak powiedziałem na początku, on się bardzo mocno rozgrzewa dookoła i trzyma temperaturę. Nakładamy pad thaia. Och, trochę to zrobiłem niezgrabnie, nieładnie. No ale co tam. Przystroimy troszeczkę dymką i odrobiną orzeszków. Wspominałem o limonce, ona się nie może zmarnować. I tak wygląda, moi drodzy, finał i finalnie przygotowane danie. Pad thai, klasyczne danie tajskie, które możecie zjeść w Bangkoku, w Tajlandii, na każdej wyspie, na każdym kroku. Wydaje mi się, że jest pyszne. Mam nadzieję, że nie zrobiłem go zbytnio chaotycznie i że krok po kroku mniej więcej wszystko Wam pasuje i odpowiada. Jeśli byście mieli jakieś pytania, to śmiało oczywiście piszcie, dzwońcie, komentujcie, zaproście mnie do siebie. Ugotujemy razem. A jeśli chcielibyście w własnym domu spróbować, jak smakuje taka potrawa i ją przygotować, to po prostu pamiętajcie o tym, żeby tylko zachować te produkty, które dzisiaj dodawałem. Je można kupić na Turzynie. Jest bardzo fajna, sympatyczna pani, która ma wietnamskie produkty, tajskie produkty, chińskie, japońskie, azjatyckie. Tam dostaniecie naprawdę wszystko. No to co? Jedzmy, bo ja już się nie mogę doczekać, żeby chociaż na chwilę przenieść się do ciepłej, gorącej Tajlandii, a na pewno smak pad thaia pozwoli mi w tym i poczuję i sprawi, że poczuję się przez chwilę właśnie w Tajlandii. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, smacznego, trzymajcie się ciepło. Cześć! Poszło? <laughs> Kurwa.
สวัสดีตอนเช้า
<laughs> Czuję się, słuchajcie, tutaj jak jakiś DJ za konsoletą. Ło! Aś poryczałem. Ze wzruszenia. Ostatni raz płakałem tak na Titaniku. A nie, i drugi raz płakałem, jak wprowadzili lockdown i nie mogłem grać na weselach. Trzy łyki dla statystyki. Już? <laughs> Ja nie wiedziałem, że już jesteśmy. To się kameruje, to się kameruje, to się kręci. Pięknie wygląda. Proszę bardzo.